Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. W zakładce społeczność zapytałem Was, czy chcielibyście obejrzeć materiał bonusowy z gry Janosik na małe Atari, w którym to dochodzę do drugiego i pół levelu. Po przeliczeniu głosu, przeliczeniu, powiedziałem jak w ogóle w jakim rejonie Polski tak się gada, przeliczeniu. Po przeliczeniu <laughs> głosów na tak i na nie, jak widzicie, materiał się ukazał. No dobra, nie było żadnego liczenia głosów, ale nie po to tyle się męczyłem, żebyście teraz nie oglądali. Macie obejrzeć i koniec. No. A tak w ogóle pewnie już zauważyliście, mi się patrzycie na czoło, tak, pizłem się w czoło. Rozkładałem hulajnogę, żeby włożyć do samochodu. No i hulajnoga wygrała. A tak w ogóle to nagrywam pierwszy raz w 60 klatkach i mam nadzieję, że widzicie tą płynność. Dobra, gameplay nagrany jest na... Znaczy grałem na emulatorze, nagrałem OBS-em, także będzie troszeczkę to takie ostrzejsze niż normalnie. No i pooglądajcie sobie, a ja tam coś tam będę do Was jeszcze gadał podczas tego grania. Zapraszam. Dobra, tutaj już mamy dekompresję i Wy macie się teraz skupić na oglądaniu materiału i słuchaniu, a nie patrzeniu na moje czoło. Każdemu się może zdarzyć przecież. No. Uwaga. I mamy ekran tytułowy. Ja w ogóle, jak wiecie, bo już to nieraz mówiłem, uwielbiam ósmy tryb graficzny. Wiem, że to są tylko dwa kolory na Atari, ale ta dokładność i wyrazistość tej grafiki, no mnie rozwala. Ja to uwielbiam po prostu. Dobra, ja tu sobie zaczynam, a my sobie jeszcze pogadamy. W komentarzach, to już nie pierwszy raz zresztą, zauważyliście, to pewnie złośliwi komodorowcy tak zauważają, że na Atari te skakanie we wszystkich gierkach jest tak na jedno kopyto zrobione, nie? I to niestety muszę się z tym zgodzić. Nie wiem, jak dla mnie to jest taki jakiś wspólny algorytm bazujący na funkcji trygonometrycznej sinus, którym po prostu sinusem no, obliczają, jak to po tych pikselach ma ta postać skakać. No, dla mnie to jest naprawdę dramat. Kurczę. Są oczywiście gierki, w których takie skakanie jest, na przykład misja Fred albo Hans Kloss, ale tam to nie przeszkadza, no bo same gierki są w sobie fajne, mają jakąś tam ciekawą historię, wiecie, te zdobywanie tej mapy w Hansu Klossie, czy dojście do tego helikoptera na końcu i rozwalenie tej całej bazy w misji, no czy Fred po prostu, to są fajne gierki, mają fajną grafikę, fajnie się w to gra i to skakanie po sinusoidzie nie przeszkadza, ale takie gierki jak właśnie Janosik czy Ozgrozo, totalna tandeta, Włóczykij, no to te skakanie po prostu sprawia, że ja się wstydzę jako atarowiec, a komodorowcy siedzą i się śmieją. I ja nie potrafię sobie przypomnieć, bo nie wiem właściwie, czy taka jakaś gierka jest na Atari, która miałaby tak skok rozwiązany, jak jest na przykład Giana Sisters na Komodorku, że można, wiecie, wyskoczyć i jeszcze w ostatnim momencie coś tam skorygować ten lot, zwolnić, spaść i właśnie widzicie, jak na tą składkę skoczyłem, Tutaj, mając ten skok sinusoidalny, jak nie wymierzymy co do piksela i nie zsynchronizujemy się i wykonamy już skok, że on już zacznie lecieć po tym łuku, to już jest dupa, już nic nie zrobimy. A na przykład w Gianie zawsze można było tam, o kurde, i wiecie, wyhamować coś tam ten i spaść tam, gdzie się chce. Tutaj jest pozamiatane, nie? Także jak nie zapamięta się dokładnie, w którym momencie skoczyć, z którego piksela się wybić, no to jest totalna dupa. Nie wiem, jeżeli są jakieś gierki na Atari, o których ja nie wiem, w których byłoby takie sterowanie jak w Giana Sisters, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, bo chętnie bym w taką zagrał, zobaczył, jak to jest rozwiązane. Liczę tutaj na Pernua, bo on zna wszystkie gierki na Atari, jakie wyszły. Tutaj się śmialiście też. Miałem ten komentarz tu pokazać, ale nie będę zasłaniał gameplaya, ale Mr. Miczur napisał, że te machanie <laughs> tą ciupagą tutaj, no to jest też, to jest wstyd jak 150 tutaj zrobione. Wygląda jakby, nie wiem, ksiądz jajka święcił i może taki klimat właśnie już świąteczny <laughs> w tej gierce, bo już za tydzień święta. Nie, to też jest... Ja się czasami zastanawiam, czy ci ludzie, którzy pisali tą gierkę, tworzyli tą grafikę, te animacje, czy oni to później oglądali na tyle długo i obiektywnie, żeby stwierdzić, że coś zrobili do dupy. No kurde, nie wiem, jak złapiecie dowolną osobę na ulicy i poprosicie ją, żeby zademonstrowała, jak tulnąć komuś z ciupagi, no to każdy weźmie tą ciupagę i zrobi coś takiego, nie? Widać mnie? Widać mnie. I coś takiego zrobi. A nie, kurde, to jakby ją wyciągnął i nie wiem, i tak se pomachał. No, <laughs> to jest żałosne po prostu. Nie wiem, co ludzie mają w głowach, robiąc takie rzeczy. Tym bardziej, że no chyba Atari jest w stanie zrobić, obliczyć, nie wiem, zrobić taką animację. No, dla mnie dramat. Aczkolwiek, nie ukrywam, gierka mnie wciągnęła i powiem Wam, że przejdę ją. Dowiedziałem się od Grubego, że są 3 levele, bo nie szukałem gameplay na YouTubie, w których ktoś przechodzi, bo chcę to zrobić sam. Nie chcę sobie odbierać tej przyjemności zobaczenia, jaka jest grafika w kolejnych levelach, bo w drugim jest inna. I od Grubego dowiedziałem się, że są 3 levele. On zresztą gierkę przeszedł na swoim kanale swego czasu, tylko zamknął kanał, nie wiem po kiego grzyba, a mógł przynajmniej filmy zostawić, żebyśmy mogli sobie poćwiczyć, patrząc na jego grę. Może się dowiem w komentarzach od Grubego, jak ogarnąć moment, w którym utknąłem, bo utknąłem dokładnie w połowie, na 50% drugiego levelu, ale po kolei. Tutaj mamy jakiś taki lasek, widzicie jakieś takie bajorka, jakieś kamyki, a drugi level to jest taka wioska jakby. Są jakieś tam domki, jakieś studnie, płoty, no i właśnie płoty mają takie kłujące elementy i w pewnym momencie jest ich na tyle gęsto, że nie wiem, wydaje mi się, że nie można tego za jednym razem przeskoczyć. Tam straciłem wszystkie życia, ale po prostu się już wkurzałem i no i tak wyszło po prostu. <laughs> I tak wyszło. A jak już jestem zdenerwowany, to już potem mi nic nie idzie. Ale jak Gruby zdradzi mi sekret jak przejść ten moment, to oczywiście zagram jeszcze raz, spróbuję dojść do trzeciego levelu, bo mnie mega ciekawi, co tam będzie. Podejrzewam, że mogą się pojawić już klimaty jakiegoś tego, nie wiem, zamku, tego Murgrabiego, czy jak on tam się nazywał, tam gdzie będzie nasza dupeczka z tym kwadratowym ryjem. <laughs> To też mogli ładnie zrobić, nie? Z tym kwadratowym ryjem gdzieś tam ukryta, którą muszę uwolnić, czy coś. Nie, no jestem bardzo ciekaw, także czekam, czekam gruby na ciebie, aż mi udzielisz wskazówek. Ty patrzcie, <laughs> no to jest żałosne. To jest po prostu żałosne. Po tym gameplayu jeszcze kilka razy grałem na emulatorku i powiem Wam, że jestem w stanie już przejść pierwszy level, kiedy, wiecie, nie gadam do Was, skupiam się całkowicie na grze. Jestem w stanie przejść bez straty kompletnie życia pierwszy level, a to jest bardzo ważne, bo jak się nie zna kolejnego levelu, no to te 9 żyć się przydaje na rozkminienie. I myślę, że jeszcze po świętach zaraz, po świętach przejdę tą gierkę. No zobaczymy. Już Was nie będę męczył oczywiście gameplayem. Może tam się pochwalę jakimś ekranem końcowym, jeżeli takowy będzie. Liczę na to, że będzie właśnie w ósmym trybie graficznym. Pochwalę Wam się na społeczności, ale już nie będziecie musieli patrzeć, jak tam dochodzę. No i właśnie tutaj te skakanie, tutaj... A to jest 90%, setka. Dobra, cicho teraz. Teraz mamy drugi levelek, patrzcie. Patrzcie, drugi levelek będzie. No i wychodzimy z lasu. Tutaj są ostatnie drzewka, ostatni misio. I zaraz wejdziemy sobie do wioseczki. Mamy pierwszy taki mostek. To już u mnie taki uśmiech wywołał, jak to zobaczyłem. Już wiedziałem, że nie będzie nudy, że nie będzie dokładnie to samo, co było wcześniej. Popatrzcie. I zaczynają się płotki. I na tych płotach, popatrzcie, dwie sztachety są takie udupcone trochę i takie szpikulce tam wystają. No i tutaj wiadomo, można bez problemu przeskoczyć, ale później już się robi troszkę ciężej. Trochę z dupy te domki, nie? Takie jak buda dla psa. Takie małe jakieś. Tutaj jeszcze widzicie, te szpikulce są w takich odległościach, o, że na dwa skoki, więc luz, ale później robi się tak dziwnie, kurde, i ja to jestem zbyt duży nerwus. Zresztą chyba to zauważyliście na moich filmach. No, za duży nerwus jestem, jak coś mi już nie idzie, to mi nie idzie już potem w ogóle. Słyszeliście Piotra, jak krzyknął jest? <laughs> Gra tam w FIFA 23. No, klimaty, jeżeli chodzi o te skakanie, o te utrudnienia, które tutaj są podobne. No, łażą misie, łażą goście, których musimy ciupnąć, są też ryby, są kładki. No, delikatnie się ta sceneria zmieniła, widzicie, na te domki. Ładnie to wygląda według mnie. Powiedzcie. Ale zaraz będzie ten moment, bo jesteśmy na 20%, gdzie właśnie już będzie dupa zbita. Boże, jak tam się Piotrek drze na dole. Jeszcze końcówka gameplaya została.
Tu mamy monetę na 30%. Aha, miałem w czwartek zrobić najbliższy, czyli Wielki Czwartek live'a z Cezarym, z gierek na Retro PC, ale musicie mi wybaczyć, nie będzie. Niestety nie wyrobię się czasowo, bo przez wdrażanie SAP-a w firmie siedzę tam od wczesnych godzin porannych do naprawdę późna i nie, zmęczony już jestem wieczorem. Nie będę miał siły już tutaj wszystko rozkładać, nagrywać, także przepraszam Was bardzo, ale przełożymy to na kolejny za tydzień. Ale będzie, będzie, będzie. Tutaj synchronizacja. Pięknie mi się udało spaść na dwa skoki. Już się zbliżamy do końca. Mamy 30. I tutaj chciałem sprawdzić, czy tylko ptaszka się zaciupać. Nie da się. Trzeba ptaszka, trzeba przeskakiwać. Mamy 40% i teraz ostatnia monetka 50% i utknę. I utknę. Ale jak mówiłem, ogarnę tą gierkę. Dostanę drobną wskazówkę. Jesteśmy na 50% i chyba na następnym ekranie już teraz będę hurtowo tracił życie. Też głupio przed chwilą ciupając tego ptaszka straciłem, ale to przynajmniej już wiem, że się nie da, nie? Niedźwiedzia można rozwalić jednym ciosem ciupagi, ale ptaka nie. Ptaka nie można. I to jest ten moment, patrzcie. Dwa wystające szpikulce, sztacheta, jeden, sztacheta, szpikulec, sztacheta, szpikulec. Nie da się tego za jednym razem wziąć. Nie wiem, czy tu trzeba jakoś perfekcyjnie spaść co do piksela na tą jedną sztachetę, nie wiem, ale no po prostu tutaj wszystko się poszło rypać, nie? <clears throat> Głos mi odebrało, sorry. Już, już, już mi przeszło. Jeszcze ten ptak lata. Kurczę, co mi się dzieje? <clears throat> Przepraszam. Ten ptak jeszcze lata i trzeba czasami czekać, żeby, kurde, przeleciał, bo się na niego nadziejemy, nie? Sorry, teraz nie gadam, ale sam patrzę, gdzie mogłem błąd popełnić, nie? Ostatnie życie mi zostało. Nie, bo to na jeden raz to chyba nie jest do skoczenia. Dołem się nie da przechodzić płotu niestety. Trzeba wskoczyć na płot. No wskacz tam, ciulu. No. Nie, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Poddałem się, teraz też się poddaję. Niestety nie udało ci się. Dobra, jak poza grubym ktoś wie, jak to ogarnąć, napiszcie mi. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.